Witam Państwa w Muzeum Lubuskim w Spichlerzu, które jest zarazem Muzeum Miasta. No i wystawa, którą chciałbym polecić i zaprezentować, jest ze wszech miar warta obejrzenia. Jest to malarstwo Krystyny Brzechwy, córki znanego poety. Nazwisko wszyscy Państwo pewnie kojarzycie z bajkami. No i tutaj w pewien sposób, chociaż nie zakładam tego, że Krystyna chciała, żeby tak było, ale jest jakiś taki związek pomiędzy pracami artystki a twórczością jej ojca Jana. Ale to akurat taki pierwszy może blik, pierwsze wrażenie, jak się na to patrzy. Ponieważ jeżeli wejdziemy głębiej w to malarstwo, to możemy zauważyć bardzo dużo różnych problemów, które artystka chciała poprzez te sceny na poły bajkowe, na poły nierealne pokazać. Generalnie możemy powiedzieć, że jest to malarstwo, które nawiązuje do nadrealizmu, czyli mówiąc innymi słowy, bardziej znany termin surrealizmu, ale nie tylko. Jest to taki nurt, który dominuje w tych obrazach i często nawet właśnie po ostatnich rozmowach z artystką stwierdziliśmy, że to, co nam się wydawało takie właśnie nierzeczywiste, wydumane czy wynikające nawet z marzeń sennych, artystka bardzo realnie i bardzo realistycznie potrafiła przedstawić, że to wcale nie jest i nie było jej zamiarem. <laughs> Ale jak to bywa Analizujący dzieło zawsze dodają wiele różnych rzeczy, które może tak mimochodem później artyście się przypisuje, ale które często mają również jakieś racje właśnie w znaczeniu tych prac. Może tak nie wgłębiając się mocno w tą materię, chciałbym powiedzieć, że na wystawie jest 46 obrazów z twórczości Krystyny Brzechwy. Artystka jest do tej pory aktywna, mimo swoich 80 kilku lat. I w pracowni, w której mieliśmy okazję być, jest wiele, co najmniej kilkaset prac, które warte są pokazania na jeszcze następnych być może wystawach. Może się uda, że jeszcze u nas pokażemy jakieś większe prace, ponieważ Krystyna Brzechwa specjalizuje się w malowaniu dużych obrazów. Te, które przywieźliśmy, to są zaledwie średnie, a wydają się duże, jak się na nie patrzy.
Na wystawie prezentujemy obrazy począwszy od lat 40. Pierwszy obraz nosi tytuł Iłża, jest to obraz jeszcze malowany w liceum. I począwszy od tego obrazu do roku 2012 jesteśmy w stanie prześledzić twórczość Krystyny Brzechwy. Bardzo interesujące są jej obrazy z czasów Akademii Sztuk Pięknych. Są to bardzo takie poprawne, spokojne pejzaże. Aczkolwiek Krystyna Brzechwa powiedziała, że Akademia Sztuk Pięknych bardzo ją krępowała, ją jako artystkę. Dlatego jak już zdała dyplom i znów namalowała pejzaże, proszę wierzyć, te pejzaże są zupełnie inne, są malowane, inna jest kompozycja, malowane są zupełnie jak gdyby z innej perspektywy, są w innych kolorach, bardziej takich ostrych, kontrastowych, ale w tych obrazach dopiero widać artyzm Krystyny Brzechwy. Tamte po prostu były obrazami spokojnymi i można powiedzieć szkolnymi. W latach 50. bardzo często używała takich ostrych kolorów. Czerwone niebo, zielony człowiek, szafirowa jakaś przestrzeń. Ale już wtedy zaczęła jak gdyby poszukiwać swojej drogi twórczej. Jest wprawdzie taki inny, nietypowy epizod jej twórczości, który można zobaczyć na wystawie, a mianowicie obrazy pod tytułem Taszyzm, czyli inaczej mówiąc abstrakcja niegeometryczna. W szalonych kolorach, szalone. Ona namalowała tych obrazów, nie pamiętała dokładnie 6 albo 8, ale spojrzała na nie i stwierdziła, że nie, to nie jestem ja, to nie są moje obrazy. Najlepiej może o tym, jak ona malowała, świadczyć wypowiedź jej profesora, u którego robiła dyplom, Eugeniusza Eismonda. Ponieważ pani Krystyna zaczęła malować pracę na dyplom. No i malowała, malowała i pewnego razu podszedł do niej pan profesor i powiedział: wiesz co, maluj ty lepiej tak, jak ty malujesz i tak, jak lubisz. I ona w swoim stylu namalowała właśnie ten obraz.
I poszukując tego swojego stylu, zaczęła, w pewien sposób, można powiedzieć, wracać jak gdyby do bajek swojego ojca, ale nie do końca. Ponieważ postacie, które malowała, były takie teatralne, groteskowe, w różnych pozach. Tutaj jest na przykład taki obraz Salome. Salome, czyli tancerka, która Herodowi niesie na misie głowę świętego Jana. Ale jak się patrzy na ten obraz i nie przeczyta się nazwy Salome, albo jak się nie wie, kto to była Salome, no to jest to po prostu bardzo taka postać w teatralnej pozie, w tańczącej właściwie pozie, która niesie tą głowę świętego Jana. A jest jednak to w sumie smutna historia, prawda?
Jest to obraz, który nazywa się Opłakiwanie. Obraz, który stanowi zarazem lament, przepraszam, opłakiwanie, lament, podobne słowo. Obraz, który stanowi logo naszej wystawy. On jest tak bardzo mocno odrealniony, a zarazem tak nasycony emocjami, że każdy oglądający go ma takie wrażenie, że jest to zupełnie inna rzeczywistość, a zarazem jak się bliżej i dłużej na niego popatrzy, to możemy znaleźć wiele, wiele analogii do tego, co nas otacza. Szczególnie polecam właśnie ten styl, który tutaj widać właśnie we fragmencie tej wystawy. To są lata 60. i lata 70. Uważam, że ten okres w twórczości Krystyny Brzechwy jest moim zdaniem, oczywiście subiektywnym, bardzo ciekawy, ale inne są również ciekawe i można tutaj wiele treści o tych pozostałych fragmentach twórczości powiedzieć, ale te obrazy działają bardzo mocno dzięki temu swojemu właśnie odrealnieniu, przerysowaniu, uproszczeniu, wysublimowaniu wręcz, a zarazem mówią bardzo wiele o osobowości artystki.
W jej obrazach bardzo często jest jak gdyby rzeczywistość. Rzeczywistość, która nas otacza. Są elementy sytuacji politycznych, tylko trzeba się dobrze wsłuchać, jak gdyby obejrzeć te obrazy. Te obrazy nie można oglądać w tłumie szybko przechodząc. Trzeba przy nich stanąć i się zastanowić. Obrazy Krystyny Brzechwy często pokazują ludzi, ale jak gdyby czasem trochę w krzywym zwierciadle, czasem takich, jakimi inni chcą nas widzieć. Bardzo pięknie napisał kiedyś Stanisław Grochowiak, ponieważ on często pisał w ogóle wstępy do katalogów Krystyny Brzechwy, że każdy człowiek ma takiego kogoś życzliwego obok siebie, który będzie dokładał wszelkich wysiłków i starań, aby doprawić nam na przykład taki brzydki, czerwony nos. Albowiem ludzie są zazdrośni, ludzie oszukują, a czasem my, będąc wrażliwymi osobami, ukrywamy jak gdyby swoją postawę, swoją twarz, swoje wnętrze za maską. Wkładamy maski. Na obrazach Krystyny Brzechwy są te maski, są ci ludzie. Jest taki obraz, który już nie tak dawno Krystyna Brzechwa malowała, ponieważ ona maluje cały czas. Podwieczorek w Łebie. No, typowa taka scenka rodzajowa, zresztą bardzo kolorowo namalowana, gdzie siedzą kolorowe, piękne panie, naprzeciwko nich inna osoba. No ale są też inne postacie. Uczłowieczony kot, który jest symbolem trochę męskości, a trochę fałszerstwa i grzechu i obłudy. Jest gruszka, symbol grzeczności. Jest osoba, która nie jest człowiekiem, która jest takim stworkiem, który gra na trąbce, ale ten stworek gra, ponieważ jest stworkiem, on gra jak gdyby muzykę fałszywą. Jest to wesoły podwieczorek, ale wszystko jest z fałszem i właśnie i obłudą. Ona bardzo często w swoich obrazach właśnie umieszczała takie elementy. Bardzo taką inną, może można powiedzieć inną odrobinę twórczość. Ona malowała w latach stanu wojennego w Polsce. Z tym, że ona w ramach kultury niezależnej, Krystyna Brzechwa, jednak była dłużej niż do zakończenia stanu wojennego, bo aż do 1988 roku. I malowała wówczas takie obrazy jak na przykład Święty Jerzy na koniu. Tu mamy takich kilka obrazów, a mianowicie biczowany. Jest to męska postać ze śladami na plecach, która stoi w oknie, ale to okno układa się jak gdyby na kształt krzyża.
Jest drugi obraz, ptaszek. U niej właśnie ptaszek to był taki symbol często wolności, ponieważ ptaszek ma skrzydła, może odfrunąć, polecieć, jest wolny, jest niczym nieskrępowany. I ten ptaszek o kolorze zielonym, kolor zielony, nadzieję oznacza, jest na stole, wokół niego są postacie nagie, obdarte ze wszystkiego. Jest jedna postać z nożem, która w pewien sposób jak gdyby zamierza się w tego ptaszka.
I Krystyna Brzechwa, mimo swojej wyjątkowości i takiego troszkę innego podejścia do tematyki malarskiej, jest bardzo ważną postacią, która w tym kręgu Arsenału zawsze od samego początku funkcjonuje. Na wystawie stałej, która jest piętro wyżej, możemy obejrzeć kilka jej prac, które są stale wystawione. Polecam szczególnie Króla i Królową, pracę, która wpisuje się do takiego właśnie najbardziej może przez nią lubianego fragmentu jej twórczości, uproszczonych postaci, a zarazem w takim lekko ekspresjonistycznym stylu przerysowanych i nawiązujących również do różnych emocji, które artystka chciała pokazać, zahaczając przy okazji o takie właśnie baśniowe na poły tematy. Tutaj mogę pochwalić się, że z tego cyklu, który pokazujemy, z tych 46 prac otrzymamy na własność do zbiorów muzealnych 5. Już mamy przez artystkę te prace obiecane i chciałbym wyrazić podziękowanie, a zarazem no, myślę, że nie są to złe prace i one znajdą swoje miejsce na ekspozycji.
Malarstwo pani Krystyny Brzechwy jest bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Zapraszam wszystkich na takie spokojne przechadzki. Są krzesełka, można sobie usiąść, można pomedytować, zastanowić się nad jej obrazami. Trzeba przeczytać tytuł i pomyśleć dokładnie, co on oznacza.
Zapraszam Państwa do Spichlerza do końca października, a nawet do 2 listopada, bo ta wystawa do tego czasu będzie tutaj wisiała. Natomiast później, jeżeli Państwo będą chcieli zobaczyć obrazy Krystyny Brzechwy, można zawsze przyjść na krąg Arsenału i tam również prace, które są wystawiane, obejrzeć.